Halo, halo. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym z naszych spotkań, transmisje podróżnicze online. Ja się nazywam Dominik Szmajda, będę miał przyjemność to spotkanie, tą rozmowę poprowadzić. Mamy jeszcze chwilę czasu, za dziesięć minut będziemy dzwonić, a teraz najbardziej. No a teraz są gdzie? Są w Gabonie. Jak spojrzymy na centralną Afrykę, to już widać, że tutaj, gdzie jest Gabon, w zasadzie cała powierzchnia tego kraju to są lasy równikowe. Oficjalnie mówi się, że to jest osiemdziesiąt procent kraju, powierzchni jest zarośnięta deszczowym lasem równikowym. Także jeżeli w dżunglę, no to, no to Gabon jest jak najbardziej właściwym krajem, żeby się tam wybrać. Jeszcze dzwonimy, jeszcze łączymy. Chwila niepewności. Mamy nadzieję, że zaraz odbiorą.
Halo?
Halo, halo! Czy nas słychać?
No, cześć. Dobrze, dobrze słychać.
No to fantastycznie. No to w takim razie jesteśmy na, w eterze YouTube'owym. Pozdrawiamy Was wszystkich. Każdemu z Was chciałem zadać kilka pytań, parę słów zamienić. Maciej, rozumiem, że z Tobą rozmawiam, tak?
Dobrze, dobrze, jesteśmy przygotowani. Słuchamy.
Świetnie. Maciej, to może powiedz, gdzie teraz jesteście, co wokół Ciebie się znajduje? Dwa słowa o miejscowej, o sytuacji tu i teraz.
Tak, jesteśmy w Gabonie. Iwindo. Nazwa Iwindo pochodzi od rzeki, która płynie przez, przez ten park. No i postanowiliśmy, postanowiliśmy przejść wzdłuż tej rzeki, płynąć nią, trochę no po prostu eksplorować jej. Dokładnie na wysokości drugich wodospadów na tej rzece. Wodospady nazywają się Nguli. No i wczoraj właśnie je no, dokładnie tutaj zwiedzaliśmy i, i, i oglądaliśmy.
A teraz w tym miejscu, w tym momencie, gdzie jesteście?
Dzisiaj A teraz jesteśmy po prostu w środku, absolutnie w środku dżungli, wolnego nieba, gdzieś, gdzie padło drzewo. Znaleźć zasięg.
Po prostu
A co z tym, a co z tym krokodylem, Andrzeju?
co się stało?
Co z tym krokodylem?
Aha, z, z krokodylem. Wiesz co, z krokodylem to, to była taka, w sumie tu są cały czas takie plaże i jak my przepływamy, jak przepływaliśmy wokół tych plaż, to Manix bezbłędnie relacjonował, co się zsunęło, czy to się zsunął krokodyl, czy się zsunął kajman. I inaczej się zsuwa krokodyl, inaczej kajman. Manix to ewidentnie widzi. On całkowicie czyta wszelkie ślady zwierząt i tak dalej. I w jakimś momencie, jak się płynęli na takich wielkich rozlewiskach, to Maciej zauważył właśnie grzbiet taki posuwający się i Manix od razu stwierdził, że to jest kajman. Pomimo to, że to była dość duża odległość, od razu widział i mówi, że to jest duży kajman. I nakazał nam, mówiąc krótko, że na lewy brzeg, bo to nie możemy płynąć na niego absolutnie. No i żeśmy tak odbili od razu na lewy brzeg i pomiędzy takimi tam yy, ścieśninami jakimiś gdzieś, żeśmy po prostu na, na, na ten lewy brzeg yy, faktycznie skręcili. No i tak można powiedzieć, wymknęliśmy się, no po prostu nie, nie postanowiliśmy nie ryzykować, mówiąc krótko, płynięcia takiego czołem, wiesz, czołowego zderzenia z kajmanem. No tego żeśmy nie zaryzykowali.
Jakbym mógł cię poprosić jeszcze o podanie słuchawki waszego, waszemu przewodnikowi, Maniksowi, tak?
Dobra, do, Manikso, dobra, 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 jeszcze raz.
Tak.
Oui, allô?
Allo, bonjour.
Oui, bonjour.
<laughs> Chyba mamy przerwę, przerwane połączenie. Tak. No chyba tak zakończymy. W każdym razie próbowałem tutaj, od, podziękowałem za opiekę naszemu przewodni-, znaczy przewodnikowi ekspedycji, za opiekę nad chłopakami. No, ta komunikacja niestety pod koniec nie pozwoliła nam na rozmowę. Mam nadzieję, że dowiemy się tych wszystkich szczegółów, kiedy będzie już zasięg telefoniczny. Teraz, jak słyszeliśmy, chłopaki są w, w środku dżungli, znaleźli miejsce, gdzie jest zwalone drzewo i wtedy jest odsłonięty kawałek nieba. No i dzięki temu mieliśmy łączność przez telefon satelitarny. No cóż, ja już będę kończył w imieniu chłopaków z ekspedycji, a także organizatorów wydawnictwa Sorus. Serdecznie wszystkim bardzo dziękuję. To nagranie będzie jeszcze przez jakiś czas udostępnione, a już kolejne spotkania z cyklu transmisje z podróżnikami na żywo, online już wkrótce. Proszę, proszę śledzić i zapisywać się szczególnie na newsletter i, i, i śledzić na Facebooku na wydarzeniach wydawnictwa Sorus. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich.